Ojciec podjął bardzo odważną i bardzo ryzykowną decyzję, aby zrobić wszystko, by uratować tych Żydów, po prostu wydostać ich z tego kościoła Augustianów. No i oczywiście jakoś uchronić ich przed najgorszym. Udało się zorganizować ucieczkę tych dwóch osób. Oczywiście to jeszcze nie wszystko. Trzeba ich było schować, trzeba im dać pełne utrzymanie i wyżywienie. I taką osobą, która była najmniej zauważalna, no to był najmłodszy syn Stefan, to znaczy ja, miałem wtedy 13 lat. Mieszkaliśmy w Łagiewnikach i na polach, w różnych kryjówkach te dwie osoby przebywały. Było to lato, zboża były wysokie, więc to też w jakiś sposób ułatwiało. Kukurydza w tym czasie rosła, to też była. No więc w różnych kryjówkach przez kilka tygodni ukrywali się. Jedyną osobą, która nosiła żywność, no byłem ja. O różnych porach dnia, dzień i noc, do coraz to innych miejsc, zmieniających się miejsc naturalnie, wcześniej uzgodnionych, przynosiłem jedzenie. Ojciec ustalił, że istnieje możliwość zrobienia ich Polakami. Jako Polacy będą mogli wyjechać na roboty do Niemiec. Jako Polacy. Regularnie wiedzieliśmy, że jadą do Niemiec transporty z Polakami na roboty do Niemiec. Trzeba było im zmienić i narodowość, i nazwiska. Polacy, którzy pracowali, jeszcze niektórzy Polacy, którzy pracowali w gminie Czarnożyły, bardzo pomogli, w sposób zasadniczy pomogli wydać dokumenty oczywiście na polskie nazwiska. I Jakub Jabłoński nazywał się w tych dokumentach Józef Kuźnik, a Adela Berkowicz nazywała się Helena Koberow. Zarówno Józef Kuźnik, jak i Helena Koberow były to osoby, które już zmarły. Ale sprytni urzędnicy nie wykreślili ich z ewidencji i one żyły w ten sposób. A więc już byli Polakami. Nauczyli się swoich nowych nazwisk. Za kilka dni już żandarmeria się pokazała. Co zrobili nasi podopieczni? Też uciekli na strych. Żandarmi, będąc już w mieszkaniu, w sieni, rozejrzeli się po mieszkaniu, wyszli do sieni z zamiarem, żeby wejść na strych. Zapytali, czy jest ktoś poza wami. Bo jeśli stwierdzimy, że tak, będziecie rozstrzelani. Ja powiedziałem, Mama nie zdążyła, ja powiedziałem, nie ma nikogo. Jeden żandarm zatrzymał, został na dole, a drugi po drabinie wchodzi na strych. Wszedł gdzieś do wysokości, do pasa. Był na poziomie strychu, rozejrzał się, strych był zupełnie pusty, opróżniony z wszelkich skrzynek, jakichkolwiek przedmiotów. I widocznie coś się w świadomości tego żandarma podyktowało mu, że on uwierzył, że nie ma nikogo. A tam za tym kominem stali schowani, ukryci Żydzi. Tak. Zaczął powoli schodzić po drabinie. Coś tam po niemiecku sobie porozmawiali i odjechali.